Hello, hello, witajcie w kolejnym odcinku Sorry Not Sorry. To jest seria solo. Ja jestem KEPISIA i dzisiaj będziemy rozmawiać o ranie odrzucenia. Mam nadzieję, że wytrwasz do końca tego 8-minutowego podcastu, ponieważ czeka na Ciebie na koniec niespodzianka, która dotyczy tylko i wyłącznie słuchaczy mojego podcastu, a zwłaszcza tego odcinka. Także serdecznie zapraszam Cię do wysłuchania. Okej, moi drodzy, z tym niewygodnym, ale bardzo nam potrzebnym tematem lecimy. Kiedy my cierpimy z powodu odrzucenia, związki w bardzo łatwy sposób mogą przerodzić się w miejsce cierpienia, zamiast być dla nas miejscem pokoju, spokoju, głębokości, połączenia i piękności relacji. Takie nieustanne odczucie porzucenia, odrzucenia zawsze towarzyszy nam gdzieś w tle. W tle każdego związku, niezależnie od tego, czy jest to nasz związek partnerski, relacja biznesowa lub przyjacielska. To nam nie pozwala na takie obnażenie się, okazanie się z otwartym sercem na swobodną, prawdziwą miłość. Na swobodną miłość w życiu intymnym i odbiera nam to wielką, głęboką radość zbudowania lub pogłębiania naszego związku. Nasz strach przed porzuceniem może nas triggerować w sposób taki, że ten strach będzie narastał w najbardziej niepozornych chwilach i szybko będzie prowadził do takiej negatywnej spirali, w której my w każdych relacjach będziemy widzieć potencjalne zagrożenie i lęk przed byciem porzuconym lub odrzuconym. Jak widzisz, całe życie opiera się na relacjach, a relacje mają nas inspirować, mają nas poruszać, mają nas wspierać. Wspierać w drodze do poznania siebie bardziej na głębszych poziomach. To właśnie relacje odsłaniają nam piękno naszej duszy. I zobaczcie, kiedy to miejsce, które ma wnieść do twojego życia tak dużo radości, tak dużo pasji, tyle piękna i tyle żywotności, to jednak to miejsce stwarza poczucie niepokoju, poczucie braku kontroli, poczucie bezradności i strachu. I w ten sposób ta jedna z największych radości życia jest nam odbierana. Jest nam odbierana jako ludziom nastawionych na rozwój w głębokich i znaczących związkach. A ja z całego serca wierzę, że związkami, relacjami należy się cieszyć na najgłębszym możliwym poziomie. W każdej komórce naszego ciała. Ale kiedy my cierpimy z powodu naszej rany odrzucenia, porzucenia, nasze działania są często inspirowane strachem, a nie miłością. Ale tak nie musi być. A co najciekawsze, i nie musisz całkowicie nawet pozbyć się rany po odrzuceniu.
Powiem Ci, że wystarczy Ci, że doprowadzisz ją do poziomu, na którym stanie się ta rana możliwa do opanowania. A oznacza to, że masz wybór, który Ty możesz wybrać. Możesz wybrać, jak reagujesz inaczej w momencie, gdy zostanie Twoja rana nagle striggerowana. W momencie, kiedy Twój trigger jest wywołany, w momencie, gdy odczuwasz intensywny ładunek emocjonalny, odczuwasz niepokój, takie poczucie wymknięcia się spod kontroli, a może nawet wewnętrznej paniki przed opuszczeniem w każdej sekundzie. Nawet jeśli został wywołany przez bardzo drobny moment, który właściwie nie ma z tym nic wspólnego. Chodzi o to, że często mówiono wam, że w każdej chwili macie wybór. I choć za powiedzeniem prawdy kryje się czysta intencja, to prawda ma miejsce wtedy, gdy cierpicie z powodu rany odrzucenia, specjalnie wtedy, gdy jest ona bardzo silna i głęboko zakorzeniona w tobie. I wtedy często nie masz tego wyboru, ponieważ ładunek emocjonalny jest tak ogromny, tak bardzo intensywny, że przejmuje kontrolę nad całym twoim ciałem. Nad całym ciałem, ale również i nad twoim układem nerwowym. I wtedy, w tym momencie nie jesteś w stanie powiedzieć: dobrze, w tej chwili dokonuję innego wyboru. W tym momencie wybór jest dokonywany za ciebie z powodu intensywnego niepokoju oraz ładunku emocjonalnego. A ja chcę teraz pomóc ci móc dokonać innego wyboru, nawet wtedy, w tych momentach, w tych, których myślisz, że trigger właśnie zostaje on uruchomiony. W tych najtrudniejszych momentach ze wszystkich. Ja też miałam tą ranę do przepracowania. I właściwie była to rana, która była niezwykle uporczywa w moim życiu i na którą cierpiałam przez długi, długi czas. Była tak uporczywa, że się ujawniała w każdej dziedzinie mojego życia, a szczególnie w życiu intymnym. I próbowałam wszystkiego, każdej metody, każdej praktyki, ale kiedy to nastąpiło, gdy mój trigger został aktywowany, poczułam całkowitą beznadziejność, panikę i głębokie, głębokie lęki w środku mnie. I zrozumiałam dopiero, gdy zaczęłam rozumieć rdzeń. Rdzeń, korzeń i to źródło tego, jak działa ta rana. A także, co najważniejsze, dopóki nie udało mi się uwolnić towarzyszącego mi intensywnego, emocjonalnego ładunku energetycznego.
Dlatego stworzyłam warsztaty online Gojenie ran odrzucenia, które odbędą się w lutym i serdecznie Ciebie zapraszam na... Dlatego stworzyłam warsztaty Gojenie ran odrzucenia. Są to warsztaty online, które odbędą się w lutym. Przedsprzedaż rusza już 28 listopada, w środę o godzinie 15. Ilość miejsc jest ograniczona ze względu na kameralną grupę. Klikając w link zawarty w opisie, możesz przejść do strony, aby zapisać się na warsztaty. Na nich nie tylko pokażę Wam, co leży u podstaw tej rany, jak objawia się ona praktycznie w każdym Twoim życiu intymnym, w każdym obszarze Twojego życia. Przeprowadzimy również głęboką praktykę ucieleśnienia, zakorzenioną w najnowocześniejszych badaniach. Najnowsze badania dotyczące traumy, a w szczególności traumy i ran porzucenia. Będziemy bardzo głęboko, na najgłębszych poziomach pracować z Twoją podświadomością w tej praktyce ucieleśnienia. Ucieleśnienia miejsca prawdziwej transformacji u korzenia problemu, korzenia Twoich ran porzucenia. Ale jeśli nie będziesz mógł uczestniczyć w warsztatach w tych dniach wyznaczonych przeze mnie, to z pewnością mój team wyśle do Ciebie link, w którym Ty będziesz mógł transmitować to przez 2 kolejne miesiące i przerobić również w bardzo praktyczny sposób, również z bezpośrednim kontaktem do mnie, jeśli będziesz mieć jakiekolwiek pytania, to jeśli to do Ciebie przemawia i naprawdę chcesz uleczyć tę ranę raz porządnie <laughs> i zauważyć te swoje triggerki i nie reagować na nie w tak emocjonalny i wykańczający sposób, to te warsztaty są dla Ciebie. Jestem również pewna, że po przejściu tych warsztatów będziesz mógł swobodnie tworzyć relacje i intymność, którą pragniesz na większych, głębokich poziomach. Na poziomach, których głęboko czujesz i wiesz, że jest Ci to pisane, że jest Ci dane to doświadczyć. Ponieważ czujesz to w swoim sercu. Takie głębokie, prawdziwe pragnienie tego. To zachęcam Cię do kliknięcia przycisk pod tym filmem, aby zapisać sobie możliwość miejsca na nadchodzących warsztatach. A ja już nie mogę się doczekać, aż będę świadkiem i usłyszę wszystkie niesamowicie potężne przełomy i transformacje, które nastąpią w wyniku tych warsztatów. Ale to nie wszystko. Mam dla Ciebie zniżkę minus 100 zł na warsztaty, ponieważ słuchasz ten podcast, ponieważ wytrwałeś do końca. Zniżka obowiązuje przy zakupie przed sprzedaży, później ta cena wzrośnie.
Więc tylko teraz w przedsprzedaży masz zniżkę 100 zł, wpisując przy zamówieniu kod zdrowie. Także już zachęcam Cię do skorzystania z przedsprzedaży, jeszcze tym bardziej z taką zniżką, która się już nie powtórzy. I dziękuję Ci serdecznie za odsłuchiwanie moich treści. Jeśli one do Ciebie trafiają, poleć je znajomym, poleć swoim przyjaciołom, poleć rodzinie. Zaobserwuj mój kanał na YouTube, na Spotify oraz na Instagramie. I życzę Ci pięknego dnia i mam nadzieję do usłyszenia na pewno za tydzień i do zobaczenia na warsztatach. Bye!